Czasami zastanawiam się nad powodami, dla których porzuciłam wygody Kuldahar i wyruszyłam w podróż do głębokiej doliny, do miejsca narodzin Izelora. Przypominają mi się wtedy zadania, które otrzymywałam od niego i od stryja Oswalda. Opuszczając krainę swojego dzieciństwa nad morzem wewnętrznym, by udać się na grzbiet świata, Izelor obiecał pozostałym druidom, że przyśle ucznia, którego zastąpi. Powtarzałam sobie, że to dlatego musiałam opuścić Kuldahar. Jednak siedząc przy trzaskającym ogniu w Mirabar, po raz kolejny zdaję sobie sprawę z tego, co Izelor musiał wiedzieć już wtedy. Pamiętam doskonale nawet najdrobniejsze szczegóły tej historii. Wszystko zaczęło się wiele lat temu. W roku tysiąc trzysta dziesiątym czasu Doliny zwiadowcy z Bryn Shander, największego z dziesięciu miast, donieśli o pojawieniu się w okolicy watach uzbrojonych goblinów. W ciągu kilku tygodni dolinę zalała prawdziwa powódź tych istot. Na jej falach majestatycznie żeglował sztandar z wizerunkiem trzech odrażających głów chimery. Gdyby najeźdźcy zwrócili się przeciwko Bryn Shander, pospolite ruszenie nie byłoby w stanie zapewnić dziesięciu miastom wystarczającej obrony. Lecz Ulbrek Dinsmore, burmistrz miasta Targos, zdołał przekonać Radę, aby oddelegowała posłańców na południe, do portowych miast Luskan i Neverwinter. Luskan miało własne problemy, jednak bojąc się politycznych konsekwencji nieudzielenia pomocy, przywódcy wojskowi miasta opracowali prosty plan. Na ulicach miasta rozwiesili plakaty obiecujące bogactwo i sławę wszystkim, którzy zgłoszą się do pracy w jednym z północnych portów. Wkrótce statki pełne opryszków i najemników wyruszyły w daleką drogę. Poprzez morze pływającego lodu okręty dotarły do ujścia rzeki Shaengarne. Ich pasażerowie, nieświadomi czyhającego na nich niebezpieczeństwa, zaślepieni wizjami skarbów, zamków i luksusów, dali się zaskoczyć pierwszym atakom orków i goblinów. Tylko kilka okrętów przetrwało starcie. Ci, którzy kontynuowali podróż w górę rzeki, widzieli, jak ogień trawi niegdyś wspaniałe miasto Bremen. Pierwsze z dziesięciu miast właśnie upadło. Zdumiewające, że nawet kilka osób samotnie przeciwstawiających się takiej potędze jest w stanie zmienić bieg historii.